ponieważ ekipa Krysławu swój mecz rozegra z dryfującymi na głębokościach ligowego zestawienia Bielszowicami. Z kolei drużyna z Zabrza swój mecz miała rozegrać właśnie ze Stowarzyszeniem Polskiego Sportu, które uprzykrzyło życie głównemu oponentowi Pryzmatu. Właśnie, miała, bo już wczoraj dowiedzieliśmy się, że sprawa Mistrzostwa Katowickiej Ligi Halowej sezonu 2024-2025 została rozstrzygnięta. Drużyna SPS-u oddała mecz walkowerem oficjalnie z powodu niemożności skompletowania składu na to spotkanie. Taki obrót spraw zapewnił Pryzmatowi Zabrze czwarte mistrzostwo z rzędu i pozwolił pokonać im trudności, które sami sobie naważyli. Natomiast Krysławowi nie pozostało nic innego, jak przypieczętować drugie miejsce w starciu z Bielszowicami. Ponownie w następującym zestawieniu personalnym w bramce Krystian Knapik z numerem 1, Mateusz Tuleja z numerem 6, Dawid Gross z numerem 8 i z numerem 86 Grzegorz Wereszczak pakuje teraz piłkę do bramki Bielszowic. Mamy otwarcie wyniku tego spotkania. Ten, który mógł dać zwycięstwo w poprzednim spotkaniu. Piłka, przypieczętowanie drugiego miejsca i srebrnego medalu powinno być formalnością, a tutaj nie jestem tego taki pewien. Wereszczak, Wereszczak! 2-0. Na raty, ale finalnie umieszcza piłkę w siatce Knapika, jakby usłyszał moją wątpliwość odnośnie przypieczętowania drugiego miejsca. Daleki wyrzut. Pozostawiony bez krycia Wędkowski. Wędkowski położył Knapika. Wędkowski. Zagranie do Tulei. 3-0. Krysław w odstępie minuty zdobywa dwa gole i daje sobie spokój, bo o dziwo w tym spotkaniu jak do tej pory tego spokoju nie mieli. Wereszczak. Szansa na kolejne trafienie. Wereszczak kompletuje hat-tricka.
4-0. Tak jak już powiedziałem wcześniej, drużyna Krysławu musiała mnie usłyszeć. Musiała usłyszeć to, że po raz kolejny dwóch zawodników Krysławu wraca, ale nie spostrzegli tego gracze Bielszowic. Wstrzymali tempo, tracą piłkę. Wędkowski, Wereszczak. 5-0, czwarta bramka tego zawodnika. Wędkowski na ścianie. Ładny obrót, przywilej korzyści. Rozklepali defensywę Bielszowic w tym momencie gracze Krysławu. Szósta bramka tej drużyny, Wereszczak nabija swoją statystykę. Czy sam Wereszczak zdobędzie 10 goli w tym spotkaniu przynajmniej? Dwucyfrowy wynik. Bardzo dobrze w obronie Michał Gnyp. Niczym skała, niczym mur obronny nie przepuścił Wielgosa. Teraz piękny gol! Zabawili się. Brazylijska finezja, hiszpańska fantazja, portugalska ekwilibrystyka w wydaniu drużyny Krysławu. 7-0. Piękna bramka, która... Kazik do Wereszczaka. Pusta bramka, Wędkowski. Ósme trafienie Krysławu. Akcja po trójkącie. Widzimy, rozluźniła się zarówno jedna, jak i druga. Lider klasyfikacji strzelców Piotrek Makowski ma na ten moment 23 trafienia. Wereszczak tym golem zmniejsza różnicę do Piotrka Makowskiego na odległość 6 goli. Kazik, lewa noga, ładny zwód. Dobrze Wielgos w obronie. Ładne zagranie piętką. Czy to będzie asysta tej kolejki? Świetnie Knapik, ale na raty Bielszowice zdobywają premierowe trafienie w tym spotkaniu. Strzelcem gola zawodnik z numerem 95 Denis Błotko.
Warto podkreślić kapitalne wyprowadzenie akcji. Przednie podanie. Odzyskuje teraz piłkę i w drugą stronę. Choroś, Wędkowski, Wędkowski zostawia piłkę i samobój Mateusza Wielgosa. 10. bramka Krysławu. Schodzi Kazik, wchodzi Tuleja, schodzi Choroś i wchodzi Gnyp. Podwójna zmiana w drużynie Krysławu. Też po 12 minutach było tylko 1-0 dla wicelidera. Teraz ładnie Wereszczak do Tulei. Tuleja będzie szukał Wereszczaka, jak myślę, ale teraz Tuleja sam położył Knapika. Zszedł do środka, przymierzył pod poprzeczkę. Znalazł drogę, znalazł tę szczelinę, tę przestrzeń. Zmieścił piłkę 11-1. Niezawodny Michał Bucior rozwiesza plakat pizzerii u Batmana, którą serdecznie pozdrawiamy.
Dzisiaj święto pizzy. Światowy Dzień Pizzy, więc warto przypomnieć.
A z drugiej strony widzi to, co się dzieje na parkiecie, człowiek orkiestra.
On w domu, jak go obudzisz w domu w nocy, o 3 rano, to ci powie, jaka jest decyzja.
Nawet jeśli... Kazik teraz ładnie kręci niczym Leo Messi. Lewa noga, wystawienie piłki do Grossa. Kolejne trafienie Krysławu. 13-1.
No, a jak będzie koniec meczu?
Wraz z końcowym gwizdkiem w tym spotkaniu utworzymy ankietę na naszym czacie, w której możecie wytypować, kto będzie mistrzem pierwszej ligi. Czy Patacones, czy Przeszło Chorzów. Mecz bezpośredni pomiędzy tymi drużynami, pomiędzy nimi jeden punkt różnicy. Patacones wystarczy remis. Wyjątkowo nie na linii strzela Krystian Knapik i strzela prosto do bramki strzeżonej przez Macieja Knapika. Ma swoje trafienie golkiper Krysławu. Oprócz ankiety odnośnie mistrza pierwszej ligi będzie także głowa do góry, chłopaku. Przed tobą wielka przyszłość na parkietach katowickich hal. Teraz Wędkowski, Wędkowski! Ależ to zrobił Wędkowski.
Myślałem, że się Jakąś czuszkę pobawić czy coś.
Przypominamy, Światowy Dzień Pizzy. Zjesz pizzę u Batmana, będziesz miał wielkiego szatana. Na swoim koncie Grzegorz Wereszczak. Przechwytuje Choroś 3 na 1. Choroś, Wereszczak, Wędkowski, Wereszczak, Choroś. Kolejne trafienie. 16-1 w tym momencie. Dlaczego Superbet nie będzie mistrzem pierwszej ligi KLH? Teraz Wędkowski, Wędkowski, Wędkowski. Kolejne trafienie, kolejna bramka Krysławu. Bielszowice już bez sił, Bielszowice na łopatkach. Dużo miejsca, Wędkowski i Wereszczak. Wereszczak w końcu trafia w drugiej połowie na 17 sekund przed końcem. Ósmy gol tego zawodnika, ale Makowskiego już nie dogoni. Wędkowski. Wędkowski broni Knapik. Końcowa syrena 18-1. Krysław zajmuje drugie miejsce. Srebrny medal tej drużyny. Mogli mieć złoto, mogli mieć mistrzostwo. Przez większość sezonu byli na pierwszym miejscu. Mieli przewagę 5 punktów nad Pryzmatem Zabrze. Potem przegrali mecz bezpośredni, stracili punkty ze Stowarzyszeniem Polskiego Sportu, które oddało mecz walkowerem z Pryzmatem Zabrze, tym samym pogrążając ekipę niebieskich.